Witajcie w dniu 12 naszego wyzwania, a ja od razu położę Was do leżenia na brzuchu. Wyłóżcie się wygodnie, dłonie niczym poduszka, oprzyj czoło lub policzek i skontaktuj się z oddechem. Zauważ go. Dzień 12 to wdzięczność i zachwyt nad dziełem, którego ludzie dokonali wspólną pracą. Może to być film, może to być wielka budowla, coś, co w nas coś porusza i zostało stworzone dzięki właśnie współpracy. Pomyśl, co takiego dla Ciebie to mogłoby być. Dla mnie jest to cały system jogi i wiele innych. I podnieśmy się do małej kobry. Napnij pośladki, silne nogi od pięt aż w górę do pośladków. Wyciągnij ręce za siebie i zacznij bawić się odkręcaniem dłoni. Do wewnątrz i na zewnątrz. Zauważ, jak przy tym tańcują łopatki. Aktywne nogi, staraj się wyolbrzymić ten ruch. Mocna rotacja zewnętrzna i wewnętrzna do maksimum. I przełóż dłonie znowu na matę, oprzyj czoło, pobujaj lekko biodrami na prawą, lewą stronę. I jeszcze raz podnieś się, ale tym razem w kobrze ręce kaktusa. Aktywne nogi aż po pośladki, wdech, wydech, przechyl się na lewą stronę, lewy łokieć blisko do żeber, prawa ręka na lewo. Wdech centrum, wydech, prawy łokieć, dociśnij do żeber, lewa ręka do bocznego rozciągania. Wdech i jeszcze po razie. Znajdź rytm Twojego oddechu. I tym razem najpierw popatrz, przełożymy czoło na głowę, opuszki palców razem i będziemy 10 razy podnosić łokcie. Góra, góra. 9, 8, już razem, 7. Spróbuj najwyżej, jak dasz radę. Zauważ też, gdzie leży Twój limit.
3, 2, 1. Dłonie pod barkami, odepchnij się od podłogi i przejdź do siadu w klęku. Chwyć za łokcie i mocno zacznij odciągać łokcie do przodu, robiąc krowę. Wydech, mocno zaokrąglij plecy, znowu łokcie ciągnij jeszcze mocniej do przodu. I jeszcze dwa razy w ten sposób lepiej sobie wyodrębnimy kręgosłup piersiowy, a zwłaszcza czwarty kręg w kręgosłupie piersiowym. I po ostatnim razie wdech cała do góry, unieś ręce, napnij pośladki, wyciągnij się, wydłuż. Wydech, dłonie na matę i przejdź do psa z głową w dół. Na razie stabilnie, bez dodatkowych ruchów dociśnij przody stóp w dół do maty, a uda cofnij do tyłu w przestrzeni. Jeszcze raz dociąż dobrze stopy w dół, a uda kieruj do tyłu. Już te dwa przeciwne ruchy, do dołu i do tyłu, sprawią, że nogi staną się aktywniejsze, kolana mogą być lekko ugięte, nie ma tu problemu. I przyciągnij prawe kolano mocno do brzucha, ciasno, ciasno, aż zrobi się miejsce, by odstawić prawą stopę do przodu między dłonie, ugruntuj lewą piętę i podnieś się. Ręce kaktusa, znajdź stabilność w nogach i będziemy tu robić płynny flow przez plecy. Wdech, klatka do przodu, ciągnie za sobą głowę. Wydech, ręce wzdłuż ciała, napnij pośladki i podwiń kość ogonową, robiąc falę, aż głowa się podniesie. Wdech, wróć do rąk kaktusa, klatka, głowa do przodu. Wydech, napnij pośladki, zaokrąglij dół pleców, środkowe plecy, głowa na końcu. I w ten sposób inicjujemy od klatki głowa i tu od pośladków wracamy, dół pleców, środkowe plecy i głowa na końcu. I śmiałym krokiem lewa noga do przodu, chwyć za lewą piszczel i albo zostań tu, albo dołącz wygięcie do tyłu, napnij mocno prawy pośladek i spróbuj przechylić się do tyłu. I wracamy, lewa stopa w dół do maty. Głowa ciężka, lekko ugnij kolana i zacznij schodzić do skłonu do nóg, ale takim ruchem, jakby szmaciana lala opadała w dół, kołysząc rękami luźno na prawą, lewą stronę.
Wróć do psa z głową w dół, prawa, lewa stopa na tył maty. Dociąż dobrze przody stóp i pchnij uda do tyłu w przestrzeni. I tym razem lewe kolano ciasno do brzucha, czuj, że to aż podnosi klatkę, rolujesz plecy jakby do kota, robiąc miejsce, żeby odstawić. Gładko lewą stopę do przodu, ugruntuj prawą piętę, wróć do góry. I to nie jest łatwy ruch, wiem, ta fala przez plecy, ale trenujemy się w tym i przez to będziemy się stawać w tym coraz lepsi. Zainicjuj od klatki, głowa podąża, potem zepnij pośladki, zroluj kość ogonową pod siebie i kontynuuj. Czasem lepiej jest zamknąć oczy. Ja często podczas tych fal to robię, bo wtedy lepiej jest poczuć, jak ta fala przechodzi przez plecy. Zakończ na ostatniej i gdy jesteś już gotowy, gotowa, prawa stopa do przodu, chwyć za prawą piszczel i albo szukaj tu wysokości, albo nawet wygięcia do tyłu. I stąd wracamy w dół. Znowu głowa ciężka i naszym ruchem szmacianej lali kręg po kręgu zejdź w dół. Luźna głowa, szyja, giętkie ręce, nawet palce. I tu przejdź do klęku. Wróć do klęku, zanim zakończymy. Dłonie dookoła jakby obwodu, niczym pasek zaciągnięty 360 stopni dookoła. Zamknij oczy i czuj, że wdech rozpiera ten pasek dookoła i po bokach, i na tyle pleców. Ważne, żeby oddech 360 stopni targetował również boki i tył, a nie tylko brzuch poruszał się do przodu i do tyłu. I odkręć dłonie w stronę sufitu. Pomyśl o jakimś wielkim dziele, które dla Ciebie coś znaczy, sztuce, która Ciebie poruszyła, wdzięczność za twórców i za to, że mamy tyle różnorodności w tym świecie do podziwiania.